Trzeba zaznaczyć, że jest to pierwsza sprzedaż kopalni węgla kamiennego w Polsce w okresie powojennym i tak naprawdę byliśmy tymi, którzy byliśmy takimi oblatywaczami, którzy na własnej skórze przetestowali, jak to się robi i być może dlatego tak długo to trwało. Ale chciałem podziękować naszym czeskim partnerom za to, że wytrwaliśmy w tym procesie, bo czasami pojawiały się okresy zwątpienia. I to tylko tyle.
No a ja mam taką satysfakcję, że i o ile strona czeska będzie pozyskiwać i u nas, i w Niemczech kolejne kopalnie, to przestaniemy być sami jedynym państwem, które o węgiel walczy w Unii Europejskiej. Będziemy mieli sojusznika. Myślę, że będziemy argumentować już razem, że bezpieczeństwo Unii Europejskiej powinno być budowane na surowcach które, energetycznych, które w Unii Europejskiej się znajdują, a więc właśnie na węglu. Już mamy pewne sukcesy we wspólnych wystąpieniach na forum Unii. No i mam nadzieję, że tak będzie się działo i w przyszłości.
Pro nás to byla velmi zajímavá příležitost, protože jako E P Holding, firma, která
Dla nas to też była bardzo ważna rzecz, ponieważ my jako firma Holding Elektroprzemysłowy skupiamy naszą działalność na produkcji energii, nośników energii i już długi czas wcześniej zaczęliśmy myśleć o tym, żeby wzbogacić naszą portfolio, naszą ofertę o wydobycie surowców energetycznych.
oblasti prodeje elektřiny vlastně před nějakou dobu začali diskutovat o
A pierwszą naszą taką akwizycją, jeżeli chodzi o wydobycie, to była akwizycja wspólna z czeską firmą ČEZ.
německé firmy Mibrag.
Kupiliśmy wtedy kopalnię węgla brunatnego Mibrag w Niemczech, Saksonii. Ale cały czas brakowało nam źródła węgla kamiennego, węgla czarnego, które potrzebowaliśmy ze względów strategicznych dla naszej firmy.
Nicméně to
I cieszymy się, że udało nam się znaleźć ten węgiel, to źródło węgla tak blisko Republiki Czeskiej.
jsme velmi rádi, že jsme